Don't panic, I'm a You can hear my
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj chciałem z Wami poruszyć taki temat dotyczący mojej przerwy, natomiast popatrzymy sobie na moje wyniki badań, zobaczymy, co jem i zobaczymy, jaka jest teraz aktualnie suplementacja. To jest dość ciekawy materiał, myślę, że wiele osób, które są na poziomie zaawansowanym, będzie to ciekawiło. Ponieważ, jak mówię, będą to wyniki badań, moje nowe wyniki badań, które otrzymałem dzisiaj, więc spontanicznie nagrywam ten materiał. Natomiast też pokażę Wam, jak jem, jak wygląda jeden z moich posiłków, który wcale nie jest fit, ale są to po prostu posiłki takie typowo na odbloku. Ostatnio Wam mówiłem, że nie będę udawał nie wiadomo kogo na odbloku, na mostku. Ostatnio Wam mówiłem, że nie będę udawał byle kogo i nie będę tutaj zmyślał rzeczy na zasadzie jem 300 białka, ileś tam węgli i tak dalej, bo teraz diety nie ma. Ona jest po prostu na zasadzie 2-3 szejków w ciągu dnia w postaci izolatu, jakieś dwa obiady, ewentualnie obiad i kanapki, bo tak to wygląda. Natomiast totalnie psychicznie odpoczywam aktualnie od tego sportu. Jestem na TRT 125 testa na tydzień, więc nie jest to raczej dużo. No i co? I chciałem z wami pogadać dzisiaj o wynikach. Najpierw omówimy wyniki, później Wam pokażę, co suplementuję i oczywiście też ostatnio nagrywam materiał dotyczący suplementacji i powiem Wam, że po krótkiej chwili, gdzie wiele osób zrozumiało to jako jakaś reklama, dzisiaj nie będę mówił, z jakich firm to biorę, nie będę w ten sposób podchodził do tematu, tylko jeszcze raz spróbuję to nagrać i nie będę mówił o firmach, po prostu powiem, co stosuję, w jakich dawkach i dlaczego. I w taki sposób będzie lepiej, bo wiele osób potrafi się po prostu do czegoś przyczepić, natomiast nie chodzi o pokazywanie firm, chodzi tylko i typowo o pokazanie suplementacji gościa na mostku, więc myślę, że to jest o wiele bardziej ciekawe. Słuchajcie, skupimy się teraz na wynikach. Ja tu mam przy sobą komputer, więc będzie mi to delikatnie łatwiej w ten sposób omówić. Teraz leci zdjęcie numer 1. Ja będę wiedzieć po prostu, co mam wrzucać i tak jak widzicie, są to moje wyniki badań krwi. To, co jest najbardziej prawdopodobnie istotne dla większości osób, to oczywiście hematokryt, hemoglobina. A tutaj od razu będę mówił, co mnie cieszy i dlaczego mnie cieszy. Poziom hemoglobiny, tak jak widzicie, to 16,7, powiedzmy, jesteśmy między tymi widełkami, natomiast cieszy mnie to bardzo mocno, bo wiele osób, które mnie obserwują, wiecie, że miałem problem z helikobakterem, miałem problem z zapaleniem przełyku, miałem problem z nadżerkami do żołądku i ten poziom hemoglobiny spadł nawet do 12. Był bardzo niski. Generalnie pojawiło się krwawienie, które wynikało tak naprawdę dopiero później po gastroskopii dowiedziałem się z czego i ze względu na to ciężko było wrócić do normy, ciężko było również o to krwawienie zadbać w taki sposób, aby aby te nadżerki, można powiedzieć, dalej nie postępowały i nie było po prostu gorzej. Natomiast na ten moment widzę, że wszystko jest ok i są to już trzecie badania, które wykonuję na przestrzeni, badam się co 10 dni teraz, na przestrzeni 10 dni i widzę, że te wyniki są <clears throat> naprawdę lepsze, więc już cieszy mnie to, że jest wszystko bynajmniej na papierze ok. Tak naprawdę ok będzie wtedy, kiedy wykonam gastroskopię i będę wiedział, będę taki pewny, że wszystko naprawdę jest na perfekcyjnym poziomie. Przestały mnie już na pewnym etapie z tym sportem cieszyć wyniki na papierze. Wyniki na papierze to jedno, natomiast to, co jest w środku, to jest drugie. Miałem wykonany szereg badań. Mam tutaj na myśli oczywiście tomografię głowy, tomografię klatki piersiowej, RTG, USG i tak dalej. Wszystko było sprawdzane, więc tego typu wyniki bardziej mnie cieszą. Oczywiście fajnie, gdy wszystko na papierze wygląda dobrze, natomiast według mnie najważniejsze jest to, jeżeli, można powiedzieć, już po takim profesjonalnym sprzętem, szpitalnym sprzętem wygląda wszystko ok. Jak na ten moment wygląda wszystko ok, więc bardzo się tutaj cieszę. Niektóre oczywiście rzeczy są nadal do naprawienia, ale skupmy się teraz na podstawach, bo o tym można mówić i mówić, natomiast nie jest to kanał medyczny, są to moje przemyślenia. Pamiętajcie, że nie jestem lekarzem, nie jestem osobą, która będzie tutaj doradzała i tak dalej. Mówię o sobie, czytam swoje badania po prostu Wam i dzielę się z tym, co ewentualnie tutaj jestem w stanie wyczytać. Jeśli mowa o hematokrycie, tak jak widzicie, znajduje się on na granicy 50, tutaj norma mamy do 54. Generalnie u mnie poziom hematokrytu w większości okresów, czy to jest okres redukcyjny, czy jest to okres masowy, to jest już takie top. To jest bardzo wysoki wynik, jak na mnie. Wiem, że według norm nie jest to wysoki, ale jak na mnie jest to wysoki. Ja zwracam uwagę na to, jaki u mnie był pierwotny poziom hematokrytu. Generalnie w granicach 46-48 kręci się to zawsze. Teraz, gdy jestem po okresie właśnie jakichś tam nadżerek, krwawień i tego typu, to oczywiście staram się również patrzeć na te parametry w nieco inny sposób, nie po prostu klasycznie, że wszystko mamy w normach, w widełkach, bo nie na tym polega czytanie wyników badań. Natomiast tak jak widzicie, jest naprawdę ok. Jeśli mowa o RBC, również jest w górnej granicy. To jest dla mnie również dość istotne, aby to było w normie i też, co jest bardzo istotne dla mnie w tym wypadku, to macie na samym dole, z tego co widzę, PLT. Screenshot jest maksymalnie duży, nie byłem w stanie tam niżej zjechać, ale to już były tylko i wyłącznie jakieś tam limfocyty i tak dalej, i tak dalej. Rozmaz, nie było tam więcej wyników badań. Tutaj mamy te podstawowe, na pewno większość z Was się bada, więc wiecie, jak te wyniki wyglądają. I te PLT również jest w normie, więc bardzo mocno mnie to cieszy. Natomiast tutaj jeszcze, czekajcie, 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 czy znajdę tutaj stare, stare wyniki. Jeśli mowa o wynikach sprzed jeszcze 2 tygodni, tak. Jeśli mowa o PLT, dlaczego mnie to cieszy? Tak jak widzicie, macie tam normę do 350, a u mnie to PLT na poprzednim Badaniu wynosiło 420. 420, dlatego mnie to mocno cieszy. Jeśli w poprzednich badaniach hematokryt był na poziomie 47, hemoglobina była na poziomie 15, ale tak jak mówię, są to badania wykonywane w bardzo krótkim okresie czasu między sobą. Monitoruję to bardzo mocno, bardzo często, nie jestem jakimś hipochondrykiem teraz, tylko po prostu naprawdę chcę w 100% wykorzystać okres odpoczynku od treningu do tego, aby się zregenerować, aby odpocząć właśnie od mocniejszej suplementacji, aby zadbać o podstawową suplementację jeszcze mocniej i dlatego Wam oczywiście o tym mówię. No i teraz przejdziemy sobie do badań, do pliku numer 2 i będą to parametry związane z krzepliwością krwi. Tutaj mamy D-dimery, fibrynogen, INR, PT, INR oczywiście możemy to badać, nie jest to konieczne, natomiast są to bardzo istotne również parametry. Zachęcam wiele osób, aby sobie o tym poczytać, natomiast w większości przypadków nie będzie to miało za bardzo znaczenia, natomiast to są parametry związane z krzepliwością krwi, z krzepnięciem krwi, z oczywiście jakimikolwiek tutaj problemami związanymi z miażdżycami, zawałami i tym podobne. Natomiast wolę to sprawdzać, wolę sprawdzić wszystko. Wielu również moim podopiecznym, którzy są podczas obfitego okresu masowego, którzy są na mocnych redukcjach, powiedzmy takich po zawodach i tak dalej, zawsze staram się, aby to sprawdzali. Oczywiście również osoby, które stosują delikatnie większą ilość środków, ponieważ takie osoby nie będę ukrywał, no ale też prowadzę, jakby to jest taki mój cel, aby właśnie takim osobom pomagać. Również po grubszych cyklach, po grubszych okresach masowych, grubszych okresach właśnie redukcyjnych zalecam zawsze, aby to sprawdzać. Natomiast te wyniki wyglądają dobrze, wyglądają fajnie, więc oczywiście też jestem z tego bardzo zadowolony. No i mamy oczywiście plik numer 3 i to będzie bardzo istotne. Natomiast aby mi się to na monitorze za bardzo nie pomieszało, to jeszcze Wam pokażę, tylko czy znajdę tak samo. Tutaj mamy, przepraszam, że tak nagrywam Wam to spontanicznie, to nie jest łatwo, aby nagrać materiał z tego typu tutaj badaniami, to wszystko powrzucać, aby się to nie pomieszało, bo te pliki wyglądają tak samo. Tak, mam stary plik i tutaj zobaczycie teraz stary plik, który dotyczył poprzednich wyników badań i zwróćcie uwagę, jaki był poziom żelaza, jaki był poziom ferrytyny. Jeśli mowa o HDL, oczywiście jest to poniżej tej 40 i to, mówiąc szczerze, w 80% przypadków tak to wygląda, gdy stosujemy środki. LDL też nie jest jakoś na jakimś perfekcyjnym poziomie, więc można powiedzieć, te ratio między HDL a LDL nie jest takie, jaki bym chciał. Natomiast skupmy się na tym żelazie. Dlaczego był taki niski poziom żelaza? Ze względu na stosowanie po pierwsze inhibitorów pompy protonowej, oczywiście, czyli IPP, polprazol, bioprazol i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście było to stosowane ze względu na to, aby ten żołądek oszczędzić, aby zadbać o ten kwas żołądkowy. Natomiast Chodzi tutaj o to, że generalnie krwawienie, które występowało, wiązało się ze spadkiem hemoglobiny, oczywiście również ze spadkiem żelaza. Jeżeli żelazo nam spada, oczywiście ferrytyna jako taki magazyn dla żelaza również nam będzie spadał. Natomiast bardzo istotne jest to, że to żelazo poleciało bardzo nisko. Co jest również bardzo istotne, to oczywiście to, że stosując żelazo, ten poziom żelaza był wysoki, poziom ferrytyny nadal był dość niski. Natomiast byłem na konsultacji lekarskiej i lekarz powiedział mi, abym te żelazo kompletnie odstawił, ponieważ to jest zbyt wysoko. Tam było żelazo powyżej dwukrotna norma, natomiast ferrytyna była nadal bardzo nisko, więc to mnie niepokoiło, dlatego to żelazo nadal brałem. Odstawiłem to żelazo i po tygodniu czasu znów się zbadałem, nawet nie po całym tygodniu. I to był właśnie taki wynik żelaza. To jest właśnie to. Więc nie wiem, czy nie nagmatwałem troszkę. Natomiast to był właśnie ten wynik żelaza taki bardzo niski po odstawieniu. Już nie znajdę poprzednich wyników badań, gdzie to żelazo było dwukrotnie wybite ponad normę. Natomiast to już jest takie martwiące i to jest coś jak anemia u gościa 100, 130 kg. Natomiast zwał jak zwał, żelazo było bardzo nisko, to mnie zaniepokoiło. Ferrytyna była również na niskim poziomie, lipidy również mi się nie podobały, natomiast nie ma co ukrywać, ale jeżeli ktoś ma coś związanego ze środkami, to prawdopodobnie często takie problemy będą miały miejsce. Oczywiście możemy o to zadbać odpowiednią suplementację u swoich podopiecznych, gdy widzę, że te lipidy są naprawdę dość mocno rozjechane, zwał jak zwał, są zaniedbane, wygląda to nie tak, jak powinno wyglądać, to oczywiście mocno reaguję i zawsze mocno kładę nacisk chociażby nawet na podstawowe suplementy typu omega-3. Dokładam również większą ilość suplementów, to już zostałem swoim podopiecznym, natomiast tego typu suplementy są, trzeba sobie pomagać, trzeba oczywiście to sprawdzać. Oczywiście również odpowiednia dieta, stosowanie odpowiednich produktów będzie wpływało pozytywnie bądź negatywnie na nasze lipidy. Natomiast teraz przejdziemy sobie do badań kolejnych, bez suplementacji już żelaza. Natomiast jak się to zmieniło i tak jak widzicie, mocznik jest idealnie, kreatynina jest delikatnie podwyższona. Przejdźmy sobie może do najważniejszego, czyli po prostu do żelaza. To jest poziom żelaza, który jest dwukrotnością normy i to nie jest okres, gdzie brałem żelazo i to było tak podbite, tylko to jest okres, gdzie mój organizm już generalnie dochodzi do siebie. Te wyniki są wynikami, które bardzo mnie cieszą, dlatego się z nimi też dzielę. Tamte, które pokazywałem, raczej mnie nie cieszyły, więc raczej się nimi nie dzieliłem. Natomiast nie tyle, co nie dzieliłem, co po prostu człowiek jest przejęty, człowiek nie wie, co ma myśleć i chciałem to wyprostować i chciałem ewentualnie Wam pokazać, jak można tutaj odpowiednio zadziałać, aby te wyniki badań poprawić. No i tutaj widzicie, że to żelazo było teraz jest podwyższone dwukrotnie ponad normę, natomiast zbyt mocno mnie to nie przeraża ze względu na niski poziom ferrytyny. Oczywiście poczytajcie sobie również na temat zależności między żelazem a ferrytyną, natomiast tak jak Wam mówię, często występują wysokie poziomy żelaza przy niskim poziomie ferrytyny. To jest bardzo powszechne. Ostatnio miałem nawet podopiecznego, który napisał mi, że ma też bardzo wysoki poziom żelaza. Powiedziałem mu: sprawdź poziom ferrytyny, jeżeli nie sprawdzałeś. I jeżeli w tym magazynie tak zwanym tego żelaza nie ma, czyli w postaci tej ferrytyny, to ferrytyna jest dość nisko, no to oczywiście to żelazo może być delikatnie wyżej i to generalnie się <clears throat> unormuje. Jeszcze Wam pokażę na pewno wyniki badań wtedy, gdy te wyniki będą już jeszcze ładniejsze, ewentualnie czy one się mocno zmieniły względem tych, które Wam dzisiaj omawiam. Więc tak to wygląda.
No i jeśli mowa o HDL, to jak widzicie, jest wyżej. Jeśli mowa o HDL, LDL, to oczywiście zacząłem jeść dość sporo ryb tłustszych. Zacząłem dbać nawet o omegę, ale tej omegi jest dość sporo, tych kwasów EPA i DHA, łącznie około 5 gramów. 5 gramów dziennie, więc to nie jest mało. Jeśli mowa tutaj jeszcze o ratio między HDL a LDL, to oczywiście również się to poprawiło. Chciałbym, aby te wyniki były jeszcze delikatnie lepsze. Da się to na pewno poprawić, a tym bardziej, że chciałbym maksymalnie mocno wykorzystać okres właśnie ten bez treningu, ponieważ przypominam wszystkim, kompletnie aktualnie nie trenuję. Nie mam jakichś mocnych spadków i tak dalej, jeśli mowa o wadze, ponieważ waga ciągle oscyluje w granicach 130+, natomiast widzę, że robi się coraz bardziej zatłuszczony, więc mnie to mocno nie cieszy. Jeśli mowa o testosteronie, tak jak Wam mówiłem, jest to poziom typowy dla TRT. Natomiast estradiolu, prolaktyny, testa nie sprawdzam, ponieważ wiem po prostu, ile wbijam, wiem, jakie te wyniki były też wcześniej, więc tutaj nic się nie zmienia na 100%. No i czy coś Wam jeszcze mogę tutaj pokazać? Chyba nie. Tylko nie, wylogowało mi już w ogóle z laboratorium, więc nawet już nie będę tutaj wchodził i przeciągał tego materiału. Natomiast tutaj tak podsumowując, tak jak widzicie, poziom hemoglobiny miałem bardzo niski, poziom hemoglobiny się poprawił. Odpowiednia suplementacja, odpoczynek od suplementacji, odpoczynek oczywiście od treningów pomaga, natomiast tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że przy moich schorzeniach, przy mojej chorobie dość duże ilości jedzenia powodowały nadal krwawienia. Ciężkie treningi powodowały wzrost ciśnienia w jamie brzusznej, więc oczywiście to przekładało się nadal na krwawienia i generalnie ta produkcja krwinek również była na nieodpowiednim poziomie, co oczywiście jest związane również z mocniejszą suplementacją oraz treningiem. Co powoduje oczywiście to, że mamy najgorszy możliwy okres dla każdego zawodnika, czyli typowy mostek, natomiast nie mostek tylko i wyłącznie pod kątem suplementacji, ale również mostek związany z tym, że nie możemy dużo jeść, czyli tego utrzymywać, i mamy mostek również związany pod kątem treningu, czyli nie możemy nawet trenować, czy ciężko trenować, bo może to uszkadzać. Ktoś powie, że warto pójść sobie zrobić ewentualnie delikatny trening, coś tam pomachać, chociaż cokolwiek, natomiast te cokolwiek nic nie wniesie, te cokolwiek jedyne co zrobi, to oczywiście uspokoi delikatnie moją głowę, a z drugiej strony będzie mnie irytować, że będę siedział na treningu, a te efekty będą takie, że ich nie będzie. Ja tak trenować nie lubię, ja gdy trenuję, to zawsze z michą, więc trenując tyle lat, zawsze trenowałem z odpowiednią dietą. Nie chodzę na treningi, gdy nie trzymam michy, nie widzę sensu, przynajmniej na moim poziomie, oczywiście mówię o moim poziomie, zaraz ktoś powie, że trenowanie bez diety też ma sens, oczywiście ma, dla zdrowia jak najbardziej. Natomiast ja tutaj mówię o typowo zawodniczym podejściu, więc gdy nie ma tej diety, nie widzę sensu w treningu i nie widzę nie tyle co sensu diety, gdy wiadomo, dietę fajnie jest trzymać, ja to dietę trzymam non stop, ale powiem Wam, że ten pierwszy okres, naprawdę taki pierwszy okres od Dobrych 5-6 lat, gdzie jestem miesiąc bez michy, tylko po prostu sobie piję tam jakiś izolat, jem obiadek i tak dalej, jest momentem, gdzie czuję luz na głowie, gdzie nie muszę wychodzić z pudełkiem, gdzie nie muszę wracać do domu, bo jedzenie, gdzie nie muszę wychodzić z domu powiedzmy napchany, po prostu nie chcę mi się jeść śniadanie, to zjem za 2 godziny. Chcę pójść spać, to idę spać, nie siedzę z posiłkiem do 3 czy do 4 rano, tak często to miało miejsce, więc to mnie naprawdę bardzo mocno cieszy. A teraz przejdziemy do suplementacji, pokażę Wam, jakie suplementy stosuję i nawet te suplementy po prostu łyknę ze względu na to, że mamy wieczór, a ja dzisiaj mam bardzo mocno zabiegany dzień i stosuję albo z rana, albo wieczorem. Więc za chwilkę Wam pokażę, co to za suple są i dlaczego ich używam. Dobra, słuchajcie, a więc jesteśmy teraz przy suplementacji. Powiem suplementacji, która jest według mnie taką moją bazową, natomiast nie tyle co bazową, co taką, na której mi mocno zależy. Więc pierwszym suplementem jest omega-3, omega-3 Strong, 550 mg w jednej kapsułce, jeśli mowa o EPA i DHA. Ja tutaj stosuję 5 kapsułek na jedną porcję, żeby nie było, że zaraz coś zmyślam, chociaż co z tego, że będę pokazywał Wam te kapsułki. Po prostu są kapsułeczki z omegą. Nie będę też mówił, że to jest jakaś reklama czy i tak dalej, natomiast ja współpracuję akurat z jedną firmą i z tej firmy suplementy aktualnie są przeze mnie stosowane, natomiast nie będę pokazywał, bo wiem, że ostatnio wiele osób się obraziło, że to była to reklama. Nie chcę mówić o reklamie, chcę Wam mówić po prostu, co stosuję i po prostu co też pomogło mi dojść do zdrowia. Więc teraz tak, 5 kapsułek omega-3, później 5 kapsułek również wieczorem, dzisiaj akurat mamy wieczór, więc warto było wyciągnąć to jeszcze z rana, natomiast normalnie to wygląda tak, że rano i wieczorem biorę tą omegę. Kolejnym suplementem jest NAC. NAC 600 mg na porcję, ja stosuję z rana jedną kapsułkę, na wieczór również jedną kapsułkę. Jeśli mowa o magnezie, to jest to cytrynian magnezu, u mnie akurat 800 mg dziennie. Jeśli mowa o kolejnym suplemencie, to jest to kolostrum, kolostrum 1000 dokładniej, stosuję 2 razy dziennie po dwie kapsułki. Witamina C jest stosowana razem z nakiem, po jednej kapsułce rano i wieczorem. No i dość istotnym elementem oczywiście w tej całej układance jest również koenzym Q10, który polecam dla wielu osób, które dbają również o swoje serducho. Jeżeli macie jakieś również problemy związane z, jakkolwiek można powiedzieć, nie tyle co związane z hemoglobiną, hematokrytem, bo ja tego nie mam, natomiast jeżeli chcecie dbać o swoje zdrowie naprawdę na takim wysokim poziomie, to oczywiście nattokinaza, w niektórych wypadkach IP6, astragalus, różne naprawdę suplementy można stosować, tylko pamiętajcie, że do czego zmierzam? Pamiętajcie, że można stosować wszystko i możemy brać tych kapsułek 20-30 dziennie, natomiast bierzemy to, co jest nam potrzebne, ewentualnie bierzemy kolejne suplementy i dokładamy te suplementy, gdy widzimy, że powiedzmy nasz okres masowy na przykład będzie okresem przedłużonym, bądź ten okres masowy będzie wzmożony pod kątem mocniejszej suplementacji, że te treningi są naprawdę bardzo ciężkie. Widzimy na przykład, że okres redukcyjny jest okresem mocno wyniszczającym. Jeżeli on nas mocno wyniszcza, jesteśmy przed okresem startowym, widzimy, że czujemy się już tak i tak, ewentualnie te wyniki badań są takie, a nie inne, to oczywiście wtedy możemy wzmacniać tą naszą suplementację, możemy ją poprawiać. I oczywiście najważniejsze jest to, aby patrzeć na wyniki badań. Tak jak widzicie, u mnie te wyniki badań są dobre.
Te wyniki badań wcześniej też nie były złe, natomiast ja całorocznie staram się niektóre suplementy non-stop stosować, aby te wyniki właśnie wyglądały w taki sposób. No i to, co jest najważniejsze, mogę brać tych suplementów 5-10 opakowań więcej, tylko nie taki jest cel, aby stosować wszystkiego po prostu po trochu i aby było, wiecie, przepraszam, jestem już delikatnie zmęczony, aby to było wszystko po prostu napchane pod korek, bo to nie na tym polega. Tak jak powiedziałem, można stosować również inne suplementy, jeśli mowa o omedze, ja również postarałem się teraz zadbać o lepsze źródła białka czy tłuszczy, bo jest to jakaś tam makrela wędzona. Jeden lubi, drugi nie lubi. Ja akurat lubię, więc czasami sobie ją wrzucam. Oczywiście tutaj takim minusem, jeśli mowa o moich lipidach, to prawdopodobnie są również te produkty, które są produktami mocniej przetworzonymi, ewentualnie produktami, które są produktami tłustymi, nazywając to kulturalnie. Nie mówiąc, że jest to czasami syf, po prostu zwykły syf i te oczywiście lipidy również warto byłoby wyprostować typowo czystą dietą, dobrą dietą, zdrową dietą. Natomiast u mnie to pojawia się teraz, tak jak mówię, taki delikatny odpoczynek również od michy, więc biorę to na klatę, biorę to pod uwagę, nie będę Wam zmyślał, że po prostu jestem jakimś tam czyściochem dietetycznym w tym okresie, natomiast myślę, że warto o tym wspomnieć. Natomiast tak jak mówię, z wyników badań jestem zadowolony i tak wygląda moja suplementacja. Mogę powiedzieć jeszcze, że glutaminę również stosuję 2 razy dziennie po 20 gramów, więc to również jest używane. Czy coś więcej tutaj, bo tutaj mam jeszcze jakieś puszki, jakieś kreatyny, AKG, cytruliny, tego aktualnie stosuję, EAA, izolat, tego też nie stosuję, karbo nie stosuję, kleiku ryżowego z 30 paczek leży, aktualnie też nie stosuję, chyba bym nawet nie zaczął stosować, jeżeli by mi się mogło, można powiedzieć, chcieć wrócić na okres masowy. Przejadło mi się to masakrycznie. No i tak to w sumie wygląda, jeśli mowa o tej suplementacji. Tak się rozglądam, coś mogę Wam jeszcze powiedzieć. Ocet jabłkowy czasami wrzucam, oliwa z oliwek dobrej jakości. No i to w sumie tyle. Jeśli mowa jeszcze o suplementach przed snem, zauważyłem, że lepiej śpię, dobrze śpię, więc staram się nie stosować żadnej melatoniny, nie stosuję ashwagandy, generalnie nie mam teraz tego stresu na zasadzie dużo, dużo pracy, na nic nie mam czasu, tu jeszcze trening, tu jeszcze gdzieś pojechać, tu wrócić, zjeść, nie zjadłem, muszę wrócić i tak dalej, wszystko się przeciąga, więc z racji tego można powiedzieć, mogę skupić się po prostu na tym, że wstaję rano, jem śniadanie, ewentualnie, tak jak powiedziałem wcześniej, nie chcę jeść śniadania, tego po prostu nie jem, zjadam je później, siadam do pracy, robię wszystko to, co do mnie należy, a później sobie mogę, można powiedzieć, jakby spędzam swój czas wolny jakkolwiek, ewentualnie nie muszę się wszystkim spinać, że nie zdążę w ciągu doby wszystkiego załatwić i po prostu znów kolejny dzień idę spać o trzeciej nad ranem, więc teraz wszystko wygląda o wiele lepiej, idę spać o normalnej porze, zasypiam, wstaję powiedzmy o tej godzinie 8 rano, więc jest naprawdę spoko i bez przedłużania tak to wygląda, a za chwilkę pokażemy Wam jeszcze posiłek, ostatni posiłek na dzisiejszy dzień. Będą to ziemniaczki, będzie dodatkowe mięsko, będzie dodatkowa suróweczka, tak to nazwiemy, i tak to będzie dzisiaj wyglądało. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się przy kolejnym, nie tyle co materiale, co kolejnej klatce.
Siemanko, słuchajcie, będę patrzył tutaj, ponieważ nagrywam z telefonu, mógłbym patrzeć tutaj, ale będzie mi niewygodnie. Natomiast chciałbym Was przeprosić, ponieważ wczoraj, gdy nagrywałem Wam materiał, zrzuciłem te filmy, te fragmenty od razu na komputer. Natomiast wpadł do mnie Rafał, którego znacie oczywiście z kanału, i Rafał potrzebował ode mnie kamery, potrzebował ją pożyczyć, więc zapomniałem zgrać najważniejszego i ostatniego klipu, który dotyczył posiłku, który wcześniej Wam pokazałem, a ten posiłek to oczywiście pieczone ziemniaki, do tego surówka można powiedzieć, warzywa na patelni zrobione w postaci takich papryki, cukinia, cebula i to było po prostu usmażone na oleju sprayu, możemy to poddusić. Pieczone ziemniaki, jak powiedziałem wcześniej, w piekarniku i do tego była karkówka. Karkówka, którą można powiedzieć nie tyle co lubię, co miałem ochotę. I ten okres aktualnie, ten okres taki siłowniowo-przerwowy od diety i treningu wykorzystuję też w taki sposób, że z racji tego, że naprawdę przez parę ładnych lat jadłem sztywno, bardzo sztywno, to były ewentualnie takie delikatne tygodniowe wyjazdy, czy wyjazd powiedzmy na 2 tygodnie na wakacje, to był po prostu, wtedy nie było tego schematu. Tak tutaj po prostu staram się też delikatnie od nich odpocząć i jeżeli mam ochotę, a mam ochotę, bo jestem przyzwyczajony, żeby zjeść kurę z ryżem, przysłowiowo oczywiście takie jedzenie kulturystyczne, to to jem. Jeżeli chciałbym sobie zjeść coś innego, czyli powiedzmy właśnie jakąś karkówkę, czy jakiś schab, czy kompletnie cokolwiek innego, no to oczywiście też to sobie wrzucam i takie mam podejście aktualnie do diety. Patrząc w ten sposób wygląda, jakbym jakiegoś zeza robił. Nie robię, ale wtrącę to, bo tak to dziwnie wygląda. Ja dawno nie nagrywałem bardzo z telefonu. Natomiast jeszcze chciałbym tutaj zwrócić uwagę na jeden ważny, bardzo, bardzo istotny szczegół. Posiłek, który przygotowałem, jest możliwy do zjedzenia przez każdego, jedynie co, bo wielu podopiecznych moich pyta, jak ja przygotowuję posiłki, czym to się różni. Słuchajcie, możemy jeść w taki sposób, jak ja nawet pokazałem na tym posiłku, tylko kwestia jest tutaj tego typu, że karkówka jest bardzo tłustym mięsem. No i oczywiście warzywa, które spożywamy podczas okresów redukcyjnych, mogą oczywiście powodować również to, że będziemy ich pakować po pół kilograma na posiłek. Nie o to w tym chodzi. Chcemy sobie zrobić posiłek pełnowartościowy, więc oczywiście jemy ziemniaki pieczone, ryż, makaron, możemy nawet z ryżem zmieszać te warzywa i tak dalej, to będzie smaczniejsze. Możemy dodać jakiś tabasco, jakąś sriracha, jakieś piri-piri i tak dalej, możemy dołożyć mieszankę warzyw i to będzie naprawdę fajnie się komponowało. Może być makaron z pasatą, z pomidorami krojonymi, takimi w puszce. I w ten sposób staramy się tą dietę naszą urozmaicać. Oczywiście te mięso wymieniamy na pierś z indyka, pierś z kurczaka, polędwiczkę wieprzową, jakąś wołowinę. Oczywiście wszystko w zależności od waszego makro. Jeżeli są jakieś tłuszcze w posiłku, jak najbardziej możemy użyć delikatnie bardziej tłustego mięsa jako właśnie źródło tłuszczy. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo łatwo, aby Michał utrzymać, jeżeli jesteśmy w stanie delikatnie pokombinować w kuchni i w ten sposób właśnie ja również robię. Tak jak widzicie, raz są ziemniaki, raz to, raz to, raz tamto, to można powiedzieć tą grupę węglowodanów sobie rozszerzam, zmieniam te produkty. Jeśli mowa o produktach białkowych, raczej trzymam się takich sztywnych, typu właśnie pierś z indyka, pierś z kurczaka, w formie fileta, czy w formie po prostu sztywnego fileta, tak bym to nazwał, bądź w formie mięsa mielonego, czasami to grilluję, czasami to piekę. Można to również upiec z warzywami, można to dusić na patelni właśnie z pasatą. Naprawdę dieta jest bardzo prosta, natomiast jeżeli wiele osób będzie chciało iść jeszcze bardziej na skróty, to na pewno ten proces sobie delikatnie utrudnicie, więc Staram się zawsze jeść czysto, staram się jeść zdrowo. Jeżeli jest okres masowy, to jest to delikatnie brudniej. Jeżeli jest okres odpoczynku, jem to, na co mam ochotę, po prostu wypijam dodatkowo ten izolat. I w ten sposób tak się teraz po prostu odżywiam, więc tutaj taka mała informacja dla osób, które oczywiście oglądają mój kanał, informacja dla moich podopiecznych, możecie w tej kuchni kombinować i takie kombinacje są jak najbardziej dozwolone, to jest kwestia już tak naprawdę waszej weny twórczej. Też wiele osób pyta mnie o przepisy, ja natomiast nie jestem gościem, który te przepisy jakieś układa, ma jakieś e-booki i tak dalej. Oczywiście e-book jeden nawet mam skończony, skończony w 60%, bo resztę trzeba jeszcze opisać. Natomiast możecie korzystać również z posiłków gotowych z internetu, natomiast zwracajcie uwagę, aby nie dodawać tych produktów tłuszczowych, aby używać mięsa, które nie ma tłuszczu. Jeżeli macie te tłuszcze w diecie, dołóżcie tłuszcze z mięsa, aniżeli z produktów dodatkowych. I w ten sposób sobie kombinujemy. Naprawdę, ja również, będąc na masie czy na redukcji, korzystam z niektórych przepisów, sprawdzam te przepisy i daję te dodatki, które są dozwolone. Te, które widzę, że jakby w mojej diecie będą sprawiały kłopot, będzie tutaj problem oczywiście z dalszym rozwojem, jeśli mowa o kształtowaniu sylwetki, te produkty odrzucam bądź zamieniam je na jakieś inne. Naprawdę masa produktów jest możliwa tutaj do użycia, więc Was oczywiście zachęcam do tego, aby w tej kuchni delikatnie mocniej kombinować, bo wtedy jest o wiele łatwiej trzymać tą michę. No i przepraszam, że w ten sposób, ale naprawdę przy posiłku dokładnie to mówiłem. To chwilę trwało, natomiast tutaj tak czy siak żegnam się z Wami w ten sposób. Mam nadzieję, że tak czy siak wybaczycie mi tego typu błąd. Czasami się zdarza. Dzięki bardzo, widzimy się przy kolejnym materiale. Życzcie mi zdrowia, mam nadzieję, że materiał się podobał i dajcie znać w komentarzu, co chcecie zobaczyć na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, siemanko, hej.